Cześć, YouTube, leci owca, warszawski koks. E, Postanowiłem, że nagram taki krótki update odnośnie moich przygotowań na e, zawody w Sopocie mm, w kategorii juniorzy Open. E, no i tutaj, jak nazwa kategorii wskazuje, ja tutaj nie mam presji czasu, jeżeli chodzi o wagę. E, jak Robur, bo Robur przygotowuje się do kategorii do osiemdziesięciu kilogramów, a on teraz waży osiemdziesiąt sześć, czyli czas go goni. E, Mnie nie goni w kwestii wagi, ale na pewno goni w kwestii formy, czyli jest presja odnośnie formy. I mam pewien dylemat, e, o którym wspomnę pod koniec filmu. Najpierw chcę tutaj powiedzieć, jak wygląda moja dieta. Także w filmiku na osiem tygodni przed Sopotem, w pozowaniu, jeżeli nie widzieliście, podlinkuję go tutaj. E, Widzieliście, że kalorie są trzy tysiące dwieście i na ten czas do tego momentu się nie zmieniły, czyli to jest w dalszym ciągu około dwieście trzydzieści gramów białka, czterysta dwadzieścia węglowodanów i pięćdziesiąt tłuszczy i tutaj właśnie około. To znaczy, że ja nie jestem perfekcyjny codziennie z tymi makrami, nie trafiam w nie perfekcyjnie. Na przykład czasami zjem zamiast dwieście trzydzieści dwieście białka, to wtedy zjem trochę więcej węgli, powiedzmy zamiast czterysta dwadzieścia czterysta trzydzieści. Jeżeli zjem więcej tłuszczy, powiedzmy siedemdziesiąt, zabiorę trochę od węglowodanów, powiedzmy na trzysta dziewięćdziesiąt. No i tak to mniej więcej wygląda i myślę, że to nie jest, y, to nie jest jakieś działanie, które nam przeszkodzi w osiągnięciu e, lepszej formy, ponieważ i tak te informacje, które są e, zawarte na produktach, nie odzwierciedlają w stu procentach rzeczywistości, tak? To nam ma tylko służyć jako punkt odniesienia i, i powinno nam mniej więcej pomagać kontrolować tą podaż kaloryczną. Jeżeli chodzi o moje cardio, to małe zmiany, bo e, w dalszym ciągu robię e, to cardio przedziałowe o wysokiej intensywności, e, z tym, że przerzuciłem się z Orbitreka na rowerek, ale cały czas pozostaje to trzydzieści sekund sprintu, czyli tej e, najwyższej intensywności i minuta opierdalania się, czyli trzydzieści sekund sprint, minuta opierdalania się, trzydzieści sekund sprint i tak siedem serii. siedem serii sprintów. E, Z tym, że chcę wyrzucić jedną sesję e, HIIT e, w tygodniu, ze względu na to, że jestem coraz chudszy, dostarczam coraz mniej energii, e, jest coraz mniej glikogenu, no i te możliwości regeneracyjne cierpią. E, Coraz słabiej się regeneruję, e, dlatego myślę, że, że taki, takie działanie mi tutaj pomoże utrzymywać, e, utrzymać te ciężary na swoich sesjach. I e, zamiast tego cardio HIIT wdrożę zwykłe cardio o tak średnio umiarkowanej intensywności, e, czyli na rowerku myślę, że około dwudziestu minut, żeby po prostu przepalić dwieście pięćdziesiąt, około dwieście pięćdziesiąt trzysta kalorii i, i będzie ok.
Jeżeli chodzi o mój apetyt, o mój głód, o mój komfort w zakresie jedzenia, to jest mistrzostwo świata w porównaniu do zeszłego roku. W zeszłym roku na tym etapie śniłem już o jedzeniu, kładłem się spać, widziałem po prostu te Cheeriosy przed oczami, te, tego omleta śniadaniowego, czy tam cokolwiek innego miałem. Teraz zupełnie tak nie mam. Czasami czuję się jak na masie, a dni wysokowęglowodanowe to w ogóle jest dla mnie wyzwanie i, i, i no bardzo się z tego cieszę, bo widzę duży potencjał. Widzę naprawdę duży potencjał, z jaką łatwością mogę utrzymywać o wiele jeszcze lepszą formę. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Odnośnie myfitnesspal, na pewno już e, wspominałem wcześniej e, w filmikach o moim myfitnesspal, MikeO dziewięćdziesiąt dwa, tam możecie sprawdzić, co jem codziennie. I chciałem wspomnieć jeszcze dla wszystkich, którzy już śledzą ten mój profil, to to, że jestem zajebiście leniwy w tej kwestii. To znaczy na przykład widzicie codziennie, że jem Cheeriosy, a rzeczywistość jest inaczej, bo na przykład zjem sobie Nesquiki albo Cookie Crispy, tylko że wartości ich są podobne i nie chce mi się wpisywać nowego produktu do bazy, tylko kopiuję posiłek z zeszłego dnia na nowy, no i, i przy tym zostaję. E, jeszcze tutaj taki dodatek, na przykład mam zawsze wpisane sześćdziesiąt gram ketchupu i dwadzieścia gram masła. E, ze względu na to, że te dwadzieścia gramów masła zawsze rozmarowuję patelnię przed podgrzaniem tam jajecznicy czy omleta, a sześćdziesiąt gram ketchupu nie wliczam tylko w to ketchup, e, tylko na przykład też mm, te oto sosy truskawkowe czy, czy tam czekoladowe, o których wspominałem we wcześniejszym filmiku. Na przykład e, używam ich, no nie wiem, na tosty, na truskawki, omlety i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli chodzi o te sosy, ketchupy, to ja tego dokładnie nie liczę na oko, staram się codziennie przyjmować mniej więcej taką samą wartość ich. Także myślę, że... Mm, a, chyba o wadze nie wspomniałem. Tak, aktualna waga to jest dziewięćdziesiąt pięć i sześć kilograma, jest to najniższa waga, jaką odnotowałem w tym sezonie, jest to waga na czczo. No i tutaj macie porównania, że... Znaczy nie widzicie teraz, nie widzieliście mojej aktualnej formy, bo widzieliście ją tam na osiem tygodni przed tym filmiku, ale w porównaniu do sceny, do, do, do wagi ze sceny w zeszłym roku, tam wagę miałem osiemdziesiąt osiem kilo. Myślę, że w tym roku na pewno nie uda mi, mi się zejść tak nisko, ale też to jest po części mi się wydaje zasługa tego, że, że jest jednak troszeczkę więcej mięśni na tym szkielecie i, i że forma będzie równie dobra, oby z, z wyższą wagą. I teraz odnośnie dylematu, e, o którym wspominałem na początku filmu. E, ja w tym roku planuję, to znaczy nie traktuję Sopotu jako ostatniego przystanku i mam e, w planach wystartować na jakimś wyższym szczeblu, jeżeli chodzi o sporty sylwetkowe.
I e, wspominałem o potencjale, to znaczy, jeżeli teraz na Sopot chciałem zrobić naprawdę formę petardę, to bym musiał się pospieszyć i to solidnie i to na pewno ograniczyłoby moje pole działania i potencjał w przyszłości po Sopocie, e, a tego robić za bardzo nie chcę. E, co jeszcze? Ponadto, jeżeli bym się pospieszył teraz z tą redukcją, znowu bym stracił o, o wiele bardziej na rozmiarze i obawiałbym, obawiam się, że te różnice, które wypracowałem w tym sezonie masowym, mogłyby nie być aż tak dostrzegalne. Em, aniżeli bym cały czas się trzymał tego swojego planu, wykonywał tą redukcję powoli, bym wyszedł bardziej pełny. I teraz pytanie do Was, e, co byście mi doradzili w tej kwestii, bo na serio mam dylemat. E, czy powinienem na razie na ten Sopot trzymać się planu, spokojnie redukować i wyjść bardziej pełnym, e, ale z mniejszymi detalami i później po Sopocie cały czas chudnąć i przygotowywać, do, i przygotować się, przygotowywać się do jakichś poważniejszych występów, czy pośpieszyć się na ten Sopot, zrobić naprawdę jak najlepszą petardę, jaką się da, no ale stracić na, na tej pełności, na tym mięśniu i później cierpieć i trochę bardziej się męczyć e, z robieniem formy na przyszłe, na przyszłe starty. Także to jest pytanie do Was. E, No, myślę, że to wszystko. Taki krótki update. Pytania piszcie na dole. Ja dzisiaj się tam e, posiedzę na tym YouTubie i jak coś, to odpiszę w komentarzach na dole. No, na W K Forum w moim dziale zadawajcie też pytania, bo, bo będę przeglądał to forum i, i jak będzie jakieś rzeczywiście fajne pytanie, to, to postaram się zrobić film o tym, bo, bo klawiatura jednak trochę ogranicza i nie zawsze e, przekażemy to pisząc, co mamy rzeczywiście na myśli. Żegnam się z Wami, pozdrawiam.